An elegant weapon for a more civilized.
W sto osiemdziesiątym odcinku Przysięgi Emir postanawia dowiedzieć się, co Reyhan miała na myśli, mówiąc mu te wszystkie rzeczy w gabinecie.
Nigar natomiast chce powiedzieć prawdę o paraliżu Hikmeta. Sprawdź, co się wydarzy w stu osiemdziesiątym odcinku serialu Przysięga.
Reyhan (Özge Yagiz) zastała śpiącego Emira, Gökberk Demirci, w gabinecie i zaczęła wyznawać mu miłość i niemal powiedziała mu całą prawdę.
W pewnym momencie mężczyzna złapał ją za rękę. Czyżby wszystko słyszał?
W sto osiemdziesiątym odcinku serialu Przysięga Narin (Yagmur Shahbazova) wybudza się po wypadku.
Obok niej leży Kemal (Can Verel), któremu konar wbił się w nogę. Kobieta postanawia wrócić do auta po telefon i zadzwonić po pomoc.
Jednak w międzyczasie Talaz zabrał komórkę Kemala z auta. Nigar bierze apteczkę i postanawia pomóc Kemalowi.
Zaprowadza go do pobliskiego domku i zszywa mu ranę. Taci próbuje skontaktować się Kemalem.
W końcu dostaje wiadomość, aby o nic się nie martwił. Nie wie jednak, że to Talaz wysłał tego es em es-a z telefonu Kemala.
Nigar prosi Reyhan o rozmowę. Kiedy wychodzą przed dom i służąca próbuje jej powiedzieć coś ważnego, zjawia się Emir.
Mężczyzna prosi Nigar, aby zostawiła go samą z byłą żoną. Emir chce wyciągnąć od Reyhan, co chciała mu powiedzieć, kiedy spał w gabinecie.
Reyhan znów go okłamuje, że wróciła do rezydencji tylko ze względu na chorobę wujka.
W domu Reyhan wraca do rozmowy z Nigar. Ta mówi, że to będzie wstrząsająca wiadomość.
Czy służąca wyjawi prawdę na temat paraliżu Hikmeta?
Przysięga odcinek sto osiemdziesiąt, w środę, dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego roku o godzina szesnasta pięć w T V P jeden. Sprawdź program T V.